Cieszymy się, że wszystkie koszalińskie redakcje pojawiły się dziś w Centrum Edukacyjno-Formacyjnym na konferencji prasowej zapowiadającej akcję o nazwie Polar i Termos. Ja nazywam się Arkadiusz Wilman, dziś występuję w roli przedstawiciela Koszalińskiej Rady Rycerzy Kolumba. Są z nami ksiądz Rafał Jarosiewicz z Fundacji SMS z Nieba, a także ksiądz Łukasz Bikun z Caritas Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej, dyrektor tej instytucji. W nazwie tego wydarzenia, w nazwie tej akcji jest praktycznie wszystko. Polar i Termos, ponieważ celem tego wydarzenia, celem naszej inicjatywy jest zebranie środków finansowych na zakup polarów i termosów dobrej jakości, które trafią do osób bezdomnych, osób w kryzysie bezdomności. Według najnowszych informacji służb miejskich w Koszalinie, takich osób na terenie miasta Koszalina żyje 220, z czego 120 osób korzysta z pomocy systemowej, czyli z pomocy różnego rodzaju organizacji, stowarzyszeń, instytucji, także służb miejskich, a 100 osób świadomie wybiera życie w miejscach niemieszkalnych, czyli po prostu funkcjonują na co dzień i śpią w miejscach do tego nieprzeznaczonych. Wiemy, że zaczynają się bardzo chłodne zimowe dni i właśnie nasza akcja, którą chcemy Państwu zaproponować, ma sprawić, że te dni będą trochę łatwiejsze, można powiedzieć, będą trochę prostsze, jeżeli chodzi o komfort życia tych osób, ponieważ celem tej akcji jest zakup polarów i termosów, które za pośrednictwem wolontariuszy Caritas, za pośrednictwem ludzi związanych z Fundacją SMS z Nieba, a także za sprawą Rycerzy Kolumba działających przy parafii Świętego Wojciecha w Koszalinie, trafią bezpośrednio do osób, którym te polary i termosy mogą się przydać. Co jest ważne w kontekście tego wydarzenia? Jest to z naszej strony nienachalna propozycja włączenia się do naszej inicjatywy za sprawą zrzutki publicznej na portalu zrzutka.pl. Wybraliśmy świadomie właśnie taką platformę z tego względu, że nie pobiera ona żadnych środków w związku z prowadzeniem zbiórki publicznej. Ta zbiórka już została uruchomiona. Naszym celem jest zebranie na samym początku 33 tysięcy złotych. Dlaczego taka kwota? Z tego względu, że jeden pakiet, jeden zestaw, czyli dobrej jakości, dobrej trwałości termos i dobrej jakości i dobrego gatunku polar będą kosztowały 150 zł. Prosta matematyka. 220 osób żyjących, będących w kryzysie bezdomności na terenie miasta Koszalina razy 150 to daje 33 tysiące złotych. Co jest ważne, jeżeli odzew społeczny, jeżeli nasza propozycja spotka się z Państwa przychylnością, to mamy również, można powiedzieć, plany, które sięgają nieco dalej, o których powie na pewno za chwilę ksiądz Rafał Jarosiewicz.
Ale właśnie, połączyliśmy siły. Wspólnie w tym celu działają Rycerze Kolumba, Caritas Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej, a także Fundacja SMS z Nieba.
Caritas Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej jak co roku w okresie zimowym, w okresie przedświątecznym stara się wychodzić z pomocą najbardziej potrzebującym i tego typu akcja Polar i Termos właśnie wpisuje się bardzo mocno w naszą misję docierania do osób, które w tym wypadku są wykluczone społecznie, zmagają się z problemem bezdomności. Chcemy do nich wyjść, chcemy dać im fizycznie trochę ciepła, tak by chociażby na przykład posiłki, które w Koszalinie otrzymują w Domu Miłosierdzia, mogli sobie też na przykład zupę włożyć do tego, wlać do tego termosu i idąc do swojego życia dalej, żeby mogli to ciepło zabrać ze sobą. Stąd tak trochę przygotowując się do Świąt Bożego Narodzenia, chcemy, by ta stajnia betlejemska też w jakiś sposób dała ciepło. Caritas diecezji też działa na terenie całej diecezji. Chcemy pomagać osobom najuboższym, stąd już 8-9 grudnia w sklepach będzie zbiórka żywności w ramach akcji Tak Pomagam dla osób najbardziej potrzebujących. To będzie na terenie całej diecezji. Ta cała żywność w całości jest przeznaczana dla osób potrzebujących z parafii. Parafianie zespołu Caritas przeznaczają to na potrzeby swoich najuboższych. Ruszamy z akcją Pusta Choinka, w ramach której będziemy chcieli około 150 dzieci z naszej diecezji obdarować prezentami. Chcemy dla około 1000 osób z terenu naszej diecezji, z różnych miast zorganizować spotkanie wigilijne tuż przed świętami. Dlatego cieszymy się też, że możemy brać udział w takiej nowatorskiej, można powiedzieć, akcji Polar i Termos, by też nasze działania rozszerzać, ale też wspierać działania, które są po prostu dobre.
To jest, myślę, że bardzo ważna informacja dla nas w kontekście tej zbiórki, którą rozpoczynamy dzisiaj oficjalnie, a która będzie trwała bardzo krótko, bo zaledwie 26 dni, że mamy część pieniędzy już zgromadzoną. Jeszcze te pieniądze nie zostały wprawdzie wpłacone dzisiaj, dlatego że jeszcze nie zostały przewalutowane w kontekście fizycznych pieniędzy, a mianowicie na rekolekcjach z Damianem Steinem w Koszalinie, który między innymi tą zajawkę wrzuciliśmy, żeby można było też zobaczyć, jak one wyglądały, zebrano na ten cel ponad 18 tysięcy złotych. A więc startujemy z pewnym zastrzykiem, powiedziałbym, bardzo dużym finansowym. Dlaczego mówię, że ponad 18 tysięcy złotych? Dlatego, że przez przewalutowanie są tam i franki szwajcarskie i na przykład 1150 euro.
które zostały złożone. Będzie się to wahało, tak żeby precyzyjnie tę kwotę podać, będzie ona po prostu jako jedna z pierwszych kwot wpłaconych przez zrzutkę, żeby wszyscy, którzy będą się w tę zrzutkę włączać, mogli jakby zwyczajnie z tego zobaczyć, że to już działa. No i to jest też zasługa osób, które tak naprawdę przyjechały na rekolekcje, a jednocześnie chciały, żeby coś zostało po nich. Czyli to nie jest tylko na poziomie duchowym, tylko tak jak mówi święty Tomasz z Akwinu, ta miłość czynna przez dzieła miłosierdzia, ona najbardziej objawia Boga, który przychodzi. Dlatego, że człowiek współczesny potrzebuje tego, żeby zobaczyć, jak miłują się chrześcijanie, żeby w ogóle mieć w jakikolwiek sposób chęć pomyślenia o tym wobec najróżniejszych sytuacji, które się dzieją obecnie, że to, co chrześcijanie prezentują, w tym wypadku my jako katolicy, no ma głęboki sens, bo się przekłada na codzienność i na praktykę życia. Jeśli chodzi o zrzutkę, to tak jak zapisaliśmy to na stronie, czyli Fundacja SMS z Nieba i Wspólnota Świętego Pawła działająca przy Szkole Ewangelizacji, to, co zebrała, w całości przeznacza właśnie na ten cel, czyli Polarów i Termosów, w którym współpracujemy w tych trzech organizacjach, tą zrzutkę obsługując. Z takich, myślę, że ważnych rzeczy jest to, że także dla osób, które chciałyby bezpośrednio wpłacić na dedykowany tej zrzutce rachunek, czyli pomijając wszelkie szybkie płatności, które jednak się sprawdzają najbardziej, jest indywidualny rachunek konta bankowego z danymi adresowymi, z tytułem, na który można także przekazać pieniądze. No i to, co powiedział pan Arek, jeśli będzie tych pieniędzy więcej, to mamy marzenia na te termosy dla innych miast, nie tylko tutaj dla Koszalina, bo była to wspomniana sytuacja tych 220 bezdomnych, których mamy w Koszalinie i którzy jakby w pierwszym rzędzie, tak Ordo Caritatis, czyli ci, którzy najbliżej ten porządek miłości, który nas obowiązuje, to jest to, co chcemy jakby pielęgnować, ale jeśli będzie hojność naszych darczyńców rzeczywiście duża, to chcemy, jeżeli określiliśmy sobie to pod tytułem mega marzenia na stronie, no to wtedy myślimy o tym, żeby jeszcze dodatkowo zrobić coś ze stołówką dla potrzebujących. W jakiej to będzie formie, zobaczymy, jak się zrzutka po prostu będzie rozwijać. Ja ze swojej strony bardzo jestem wdzięczny wszystkim osobom, które już, można powiedzieć, tą zrzutkę przed czasem zapoczątkowały swoim groszem na tych rekolekcjach, o których wspomniałem.